Widzowie, dzisiaj sobie pogramy z kim? Nikolą!
Hejka widzowie.
No, dzisiaj sobie pogramy w taką grę, gdzie musimy, no, strzelać do złych postaci.
Postacie.
To jest. Tylko muszę zobaczyć, jak tu się strzela.
O. Dobra, dawaj, zeskakujemy na dół.
Czekaj. Muszę wiedzieć, jak, co i jak.
Wednesday, nie atakuj mnie.
O! Okej. Prawym się przybliża, lewym się strzela. Dobra! Iuuu! Tu, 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 tu.
Kurde. Czekaj.
Nikola, gdzie ty?
No za tobą.
Gdzie, gdzie, gdzie? O, tu.
No tutaj.
Muszę pokonać pierwszą postać.
Agi sragi, chodź tu.
Tu, tu. Nie widzę za bardzo, gdzie strzelam. O, ginę prawie! O, szereg.
Się gardło zabolało tego
A w ogóle, widzowie, a kupię sobie nową broń, bo trochę sobie pograłem, żeby uzbierać 30 tysięcy. Teraz pójdziemy w sklep i będę uciekać, bo mnie goni!
Wednesday, o, ale już cię nie goni.
Dobra, biorę shotguna. Mam shotguna! No czemu nie mogę się ruszać, jak mam shotguna? Ale głupie. Nie mogę się ruszać, jak mam shotguna.
Serio?
A jednak mogę.
<laughs>
A bo ja zamiast W klikałem Q. No i znowu mi się zepsuło, że nie mogę strzelać. O. Nika, gdzie ty?
Agi sragi mnie goni.
O, widzę. Uważaj. Za tobą, Spider-Man! Pyk, pyk! Hurra, dostałem kasę! Nie, chłop z dorsów! Chłop z dorsów!
Dobra, ja idę na cmentarz.
Tutaj jest coś takiego?
Co?
Tutaj coś takiego jest? Nie!
No.
Bo tamto przed nami to jest to.
Czekaj, tak, to jest to.
A, będę szedł i se kupię nową broń. Teraz
Ile tam jest postaci?
kusza.
Ja pierdzielę. Dobra, to zrobimy.
Mam pomarańczowe HP.
Pomocy.
Ja sam potrzebuję pomocy. Nie, no. Znowu nie mogę strzelać. O, teraz mogę. A nie, bo to raz na jakiś czas mogę tylko.
Kurde, no nie celuję.
Czemu te bronie są takie zepsute?
Jakie zepsute?
No nie mogę już strzelać.
Ja mogę.
Już klikam to, co wcześniej. Może automatyczny karabin mi zadziała. Oczywiście! Teraz tamtego drania trza. William Afton! Giń! No, powiedziałem giń! Giń! Pewnie teraz coś mnie goni. Albo nie. Nikola, uważaj! Chłop z tych backroomsów. Pyk, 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 pyk. A.
<laughs>
Nie no, czemu te bronie nie chcą mi strzelać? Pomocy! Czemu te bronie nie strzelają?
O! Jak nie strzelają? Może się zresetuj, to ci będą działać.
To zginę.
A, pomocy!
To zginę. Co jest jaki taniec? No i, no dobra, teraz działają, ale pewnie jak wyłączę broń, to mi nie będzie działać. No już mi nie działa!
Help, help, help. No i padłam.
Ja tu prędzej padnę, bo ja tu w ogóle strzelać nie mogę.
Co ty we mnie robisz? Nie, dobra, widzowie. Ja tu wyłączam ten pistolet i biorę najlepszy. No nie gadaj, że nie da się tu, że...
Zaraz wysadzimy bombę.
Co?
Zaraz wysadzimy bombę, bo zaraz będę miała bombę.
Nie mogę zrobić na dół! Co jest z tą grą? O!
O kurde.
B. B. Ej, ktoś tu wysadza tą bombę koło mnie.
O ja!
O nie! I przez cały odcinek pewnie tak będzie.
Dobra, mogę kupić bombę. Szymon, gdzie jesteś? Chodź na cmentarz.
Czekaj. Spróbuję strzelać tą słabą bronią, która... No dobra, strzela.
Ale ja nie dużo postaci. Chodź gdzieś indziej. Dobra, spotykamy się obok cmentarza.
<laughs> Człowiekowi nie dadzą przez okno popatrzeć. O, tu jesteś.
Dobra, chodź gdzieś. Bo tu nie ma za dużo postaci. To chodź gdzieś indziej.
No dla mnie za dużo, bo nie umiem jeszcze tym obsługiwać. Wszystko chce mnie zabić.
Dobra, chodź tam. Pierwszy sobie kupię tą bombę.
Dobra, biorę wyrzutnię granatów za 10 tysięcy.
Dobra, kupiłam bombę. Wysadzam. O kurde.
Chyba nie działa, bo nie widzę, żebyś wysadzała.
No wysadziłam.
Co?
A ty gdzie? Ty gdzie?
Przed tym smintyzm.
Chłopie, miałeś iść za mną, a ja już bombę wysadziłam.
A myślisz, że ja widziałem, gdzie ty jesteś? Dobra, nieważne.
Dobra, jeszcze zbieramy tą bombę. Nie ma.
Pyk! Pewnie teraz coś mnie goni, albo nie. Jak ja mówię, że coś mnie nie goni, to mnie goni, a jak mówię, że coś mnie goni, to mnie nie goni.
Dobra.
Naprawdę? No i jak się robi w dół?
Widzowie, ja tu trochę wykombinuję, jak to wziąć inną broń, William! Widzowie, mam najlepszą broń! Dziwne, że mi kasy w ogóle nie zabiera. Nie! Mam... Jak to się nazywa? No idź! Jak to się nazywa, no? No, nie pokazuję.
Daj w komentarzu, czy cieszycie się, że idziecie do szkoły. Bo ja na przykład się średnio cieszę.
Nie przypominaj widzom.
A ty, Szymon?
Nie przypominaj. Nie! No naprawdę to trzeba było pociągnąć tylko w górę od tym, a ja tu się tak męczyłem myszką. Nie, Shrek. Nie, Shrek. No dobra, spadam.
Halo?
Co?
No bo to mnie babcia.
Jaka babcia?
Moja babcia. Amonce, ślepy są.
Co?
No bo kurde, stoję za nimi, a oni ślepi i nawet nie widzą.
No. O, mogę strzelać. Czyli mogę strzelać tylko jak stoję. Ale głupie.
Ja pierdzielę. Au, padłam.
Coś mnie goni? Tak, goni. Przybliżę sobie. Jedyna. Czy ja w końcu kogoś trafię? Bo od początku odcinka żadnej postaci nie pokonałem.
Serio, nie żartujesz.
Nie żartuję.
Muszę się. Co ten szczur wyprawia? Chodź na spawna.
No i jestem idealnie przed.
O kurde. Mocy.
O kurde! Ahaha, bomba.
Wow.
Nie, teraz... Shrek? Shrek, czemu ty przez chwilę spałeś? O, oni wchodzą do bazy? Od kiedy potwory wchodzą do bazy?
Jedynka. No czemu tyle osób mnie goni? No jeszcze w takim momencie strzelać nie mogę. Albo ta gra jest zepsuta, albo nie da się strzelać, albo moja klawiatura jest zepsuta.
No nie. Ta gra na pewno nie
Pewnie klawiatura. Nie.
jest.
No kurde! Nie no, to już są żarty. Dobra. Niefajne te żarty są. Ta gra mnie troluje. A pewnie Nikola to już, nie wiem, pewnie pokonała już z milion postaci.
Nie wiem.
A nawet nie wiem, gdzie ona jest.
Ja nie gram.
Co?
Aż tyle nie gram.
Czemu? Co, wywaliło cię?
Nie, mówię, że aż tyle nie gram w tą grę, że milion postaci.
No czemu nie mogę strzelać? I co jest? Ile tego? Ile tego? Ile Hagi Wagi mnie goni? Elon Musk jeszcze? Czy jak on się tam nazywał? O, ruszaj się! Nie!
Czekaj chwilkę.
Przez cały odcinek. Przez cały odcinek. No nie. Dobra, nie. To już są żarty, czy co? Ja pewnie na tym odcinku już zginąłem z 10 razy, a ile pokonałem jakąś postać? Zero. Jedynie to zadałem obrażenia, ale pokonać? Nie pokonałem. Nie. Czemu ja dostaję kasę, jak ja tylko chodzę? Co się dzieje?
Nubek nie zrobił.
Nie no, wywalę tę klawiaturę przez okno.
Weź się ogarnij.
No, ja grać nie mogę.
Podczas To poczaskaj kilka razy klawiaturą.
Co?
Poczaskaj kilka razy klawiaturą, może zadziała.
Potrzasnąć?
Oj! Poza mapę!
Co?
Wypadłam poza mapę.
Nie, ja...
Zrespiłam się na drzewie.
Nie, ja po prostu...
Uuu. Co ty robisz?
Co? Co tam się dzieje?
No, stoisz. No nie, padło. A, hagi sragi za mną.
Nie znam Hagi Sragi, znam Hagi Wagi. No, a teraz jak jestem na spawnie, to mogę strzelać. Tu nie mogę.
Jak?
Tu nie mogę. Tu nie mogę.
O, Shrek w restauracji.
Nic, wcale mnie nie wywaliło z gry.
Wywaliło cię.
No wywaliło mnie na chwilę.
No nie.
Nie, widzowie, ja mam pomysł. Na chwilę wyjdę i wejdę. Sprawdzę, czy to... Dobra, widzowie, już jesteśmy. I wielkopomna... No kurczę, no.
No to klawiatura. A nie możesz grać bez?
Bez klawiatury?
No.
Nie. Okej, teraz na razie mi dobrze działa. Okej. Może pokonam pierwszą postać? Jest! Pokonałem pierwszą postać na tym odcinku! I drugą. Jeszcze trzecią za Nikoli, albo nie.
Bo nie mogę.
Albo prędzej ta postać mnie pokona. Albo my, albo ja, ty pokonamy Hagiego Słagiego. Hagiego Słabiego! No nie, nie, nie! Ta gra jest zepsuta. Wiem, widzowie, to jest nowa gra na tym kanale, ale już w nią nigdy nie zagram na odcinku.
No bo coś się zepsuło.
Już to nie przez klawiaturę nawet.
Klawiatura ci. Może internet masz za bardzo.
Du, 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 du. Dobra, ale przynajmniej pokonałem jakieś dwie postaci na tym odcinku. Dla mnie to jest najważniejsze. Chociaż ważniejsze jest dla mnie mój kanał. I na... O kurczę, o kurczę. Przestańcie mnie gonić! Gońcie Nikolę!
<laughs> No jeszcze co?
Zjedzcie Nikolę. <laughs> Hagi wagi! Hagi wagi! Oczywiście znowu strzelać nie mogę. Nie, już w tej grze to już wyrozumiałe, że nie mogę strzelać. Jeszcze ile was tu? Kurczę, no jakie szczury klony. Co? Teraz siebie gonią, nie mnie.
No ja.
O, jest! Nie, o nie, o. O, i znowu mam 30 tysięcy. Więc wszystkie pieniądze z tego odcinka zostały przywrócone. Nawet o 200 dolarów więcej. Co? O, kotek. <laughs> Co ten kot ma nóż?
Ej!
Co?
Coś.
Nie no. Widzowie, ja po prostu z tą grą nie wytrzymuję i po prostu na dzisiaj ja mam dość. Muszę się już z wami na dzisiaj pożegnać. Więc do widzenia.